Nie wszystko idzie po waszej myśli. W tej księdze życia macie plany, marzenia, tylko nie materializuje się to. Jest brak realizacji tego w rzeczywistości. Książki z tych regałów powypadały. Jest tutaj chaos. Macie dużo myśli, dużo różnych pomysłów, ale ich jest tak dużo, że nie potraficie skupić się na jednym konkretnym, więc nie realizujecie żadnego. Jakieś urzędowe sprawy przed wami, pisma, przepisy, działania. Jest tutaj waga, symbol sprawiedliwości. I ta sytuacja, ta wizyta tutaj w tym gabinecie, przed tym biurkiem, obniży wam wibracje. Tutaj coś nie idzie po waszej myśli i ta karta idealnie pasuje do pierwszej. Mieliście jakiś plan, jakieś działanie związane z urzędem, z jakimś urzędnikiem, z jakąś umową, jakimś pozwoleniem. To nie wychodzi. Odwrócona karta światła, karta duszy, wasze wibracje niskie. To się nie udaje. Panie zostają przedstawione jako królowe sił. Ogromna energia, kreacja rzeczywistości, harmonia, uporządkowanie, siła w działaniu. Tej energii jest tak wiele, że wasze mieszkania są puste. Jest pusta przestrzeń na tą energię, ale nie ma tutaj rodziny. Karta rodziny jest odwrócona. Jest samotność. Jesteście tylko wy, panie, i wasza energia. I pojawia się smutek z tego powodu. A właściwie dwa smutki. Tutaj jest strata, niepowodzenie, utrata wartości, kosztowności, niezałatwienie jakiejś sprawy, utrata bogactwa. Karta jest nad tą wizytą w urzędzie, ale także za kartą tej samotności. To są dwie przykrości. Ale w sercu piramidy, w tym przekazie pojawia się dla was podpowiedź, byście się nie załamywali, To jest wasza duchowa rodzina, opiekunowie, dawne pokolenia, oni wszyscy się wami opiekują, otulają miłością, są waszym niewidzialnym wsparciem. Obserwują was, wspierają, miłością otulają. I energia pań, zdolność do kreacji rzeczywistości i to puste mieszkanie plus ta duchowa rodzina przełożą się na założenie już takiej materialnej rodziny. Przepiękna karta. Zamiast pustego mieszkania pojawia się przepiękne rodzinne gniazdko. Królowe sił postanowiły zostać mamą, mieć dzieci, rodzinę. To światło to jest źródło, które także będzie otulać was miłością, tak samo jak wasza duchowa rodzina. Inicjatorami tego gniazdka są także te istoty. Przyszedł czas ich ponownego wcielenia. Wy, panie królowe sił, to im umożliwicie. Z tych powodów ciąża, narodziny dziecka, założenie rodziny tego gniazdka, nie odbędzie się jakaś daleka podróż. Tutaj na dole, w dolnej części piramidy, panie planowałyście jakiś wyjazd gdzieś daleko. Byłyście przecież tak samotne, ale to się zmienia. Już nie będzie takiej potrzeby. Wyjazd się nie odbędzie. Wy będziecie szczęśliwe tu, gdzie jesteście.